Cześć, witajcie drodzy widzowie, tutaj Kamyczak, a to jest w zasadzie pierwszy pełnoprawny odcinek z naszej serii Sześcienny Świat. Tak, yy, więc już jak zacząłem odcinek, to popatrzcie sobie teraz na pasek stan mojego życia. Przypominam, że to jest hardcore. Tak, mam półtorej serduszka, bo niestety spadłem z drzewa. Więc musimy teraz w jak najszybszym tempie znaleźć coś do jedzenia. Tylko zerknę na czas. Dobra, czternasta pięćdziesiąt sześć. I dzisiaj znajdziemy sobie miejsce na domek. Jak widzicie teraz w prawym górnym rogu upatrzyłem sobie takie drzewo. I wydaje mi się, że do niego będziemy tam dążyć właśnie, do tego drzewka. Eee... Czekajcie, a może zagram na większym? A niech będzie na takim. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Okej, niech będzie. E, więc teraz pójdziemy sobie właśnie na tamto drzewko. Przyznam wam szczerze, że nigdy nie grałem jeszcze na takiej opcji. Ale dzisiaj sobie zagramy. O, screenshota nie ten co zrobiłem, nie ten guzik. Okej. Dobra, więc już ma, jak już mamy, to teraz sobie zejdziemy, tylko tędy chyba wszedłem. Okej. Nie, wiecie co, jakoś dziw-, dziwnie mi to wygląda. O, tak od razu lepiej. Na mniejszym. Trochę jeszcze tutaj, żeby nie tracić dnia. A właśnie, była teraz noc przed chwilą. Już chciałem zaczynać odcinek, ale wchodzę do gry i jest noc. Więc zebrałem sobie trochę drewna, zrobiłem jakieś podstawowe narzędzia. Fajne drzewo. Yy, I mam nadzieję, że gdzieś tutaj... O, jest jedzenie. Bo niebezpiecznie trochę na hardkorze chodzić w ten sposób. Okej, idziemy. Gdzie ta świnia? Skubana mi uciekła, no. A, tam jest. Głupia jedna. Jest, dawaj mięso. Jest, stek. No proszę, żeby mi dał, ty nie, nie dam aż tyle. Tak mało! No co jest? Żal. A, i przydałoby się węgiel znaleźć w końcu.
Dobra, tam jeszcze widzę dziada. Może nie będziemy lepiej biegać, żeby nie, nie tracić aż tak życia. Kurde, o, dobrze, że przy okazji w stronę domu się kierujemy. I zaraz sobie tą świnię ściachamy. O, jest jeszcze koleś. O, ty dziadu. Gin, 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 gin. Nawet nie próbuj. Ej, mogłeś przynajmniej Grand Pownera dać. Tak, jest. Dobra. Okej. Nareszcie mi się to życie zgeneruje. O, i spoko, jeszcze dwa mięska do upieczenia. Tutaj widzę jeszcze koleżanka się zbili w krzakach. Okej, dzięki. Dobra. Ocelot! Ale słodziutki. Ocelocik. Dobrze, że są świnki, to będę miał tutaj coś jeść, bo trzeba będzie gdzieś też farmy zrobić. Nesz ty dziadu. Nie daj. O kurde, teraz które to drzewo było? Wiem, że na pewno musimy... A i gram cały czas na P pięć Full, postanowiłem jednak, że nie będę zmieniał teksturki, tylko sobie ją spaczowałem i Better Grass, taka opcja, Better Grass. Sobie właśnie to coś zastosowałem podczas patchowania i teraz trawa wygląda tak ładnie porośnięta. Które to było drzewo? Okej. To? Chyba możliwe. Ale mi się wydawało, że ma większy pień. A to jest to drzewo. Tak jest, to jest to drzewo. Pamiętam. Aha, tylko że liany oczywiście nie zarosły do końca, bo po co? Lepiej mi utrudnić życie. Trzeba będzie się trochę chamsko podsadzić. Ale jak nie ma innej opcji, to co zrobić? O, jak ja to zrobiłem? A, jak małpka. No i bania, tutaj już. Nie! Fuck! Ale fuks, ja... Nie. Coś czuję, że hardcore to nie dla mnie. Mam nadzieję, że ta seria się za szybko nie skończy. Dobra, na razie musi nam się udać wejść na drzewo. Co widzę, też nie będzie takie łatwe wcale. Fuck. Wiecie co? Ja stosuję jednak chamską metodę kopania. Nie, nie chcę ryzykować.
Okej, jeszcze sobie tutaj rozbijemy to. Fuck! Znowu zaraz zleciał, jeszcze mi się życie nie zregenerowało. Okej. Dobra, może być. W sumie. Spoko. No i teraz trzeba będzie tego drewienka trochę wziąć. Hop. Nie no, tak to się chyba nie będziemy ryć. A, spoko. Po prostu w idealnym momencie mi się ta siekiera skończyła. Dobra, jak nie ma innego wyboru, to będziemy tak się wbijać. Drzewko. Okej. No. Stąd to jest widok. Dobra, i wiecie co? Mam pomysł. To będzie troszkę trudne może, trudniejsze. Bo nie będziemy budować domku na samym szczycie, tylko jak widzicie, to drzewo jest tak... Jakby to powiedzieć... No tylko nie znikajcie wyjście. O, tak podzielone jest. Właśnie tak, o. Nie, to trudniejsze to w sumie nie będzie. Po prostu zielono będziemy mieli dach i zielono będziemy mieli podłogę. A jako pieniek będzie nam oto drzewko występowało. Więc tak, mamy troszkę desek. Craftinga sobie od razu w pieńku, w pieniek wbijemy. Okej. Tu też będzie crafting nasz rósł sobie. I teraz, o, od razu weźmiemy sobie yy, tą kamienną siekierkę i trochę sobie na deski przerobimy. Myślę, że tyle nam mniej więcej wystarczy jak na razie. Nie no, pewnie nie wystarczy, ale... I tutaj w te puste miejsca po prostu... Czekajcie, a może byśmy to tak takie kółeczko zrobili? Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ups, tutaj chyba będzie wejście, coś mi się tak widzi. Więc chyba niepotrzebnie to... A z tej strony to... Chyba raczej... Fuck! Nie, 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 nie! Okej. Spoko. Co teraz zrobić? <laughs> Kur... No nic, koniec serii. Jak widzicie. Nie no, nie wiem, co z tym zrobić. Dobra, koniec odcinka. Mówię do was Kamyczak. Cześć!